Witam Państwa z Parlamentu Europejskiego. Często mówimy, że parlament zajmuje się rzeczami abstrakcyjnymi, jest daleko od ludzi, nie ma tego kontaktu na nasze codzienne życie. Mam okazję pracować nad dyrektywą audiowizualną, nad jej oceną, która dotyczy każdego z nas, bo każdy ogląda telewizję. I w tej dyrektywie oceniamy to, czy wpływ telewizji na życie nas wszystkich, szczególnie na życie najmłodszych, jest naprawdę dobry, czy też negatywny. Udało nam się ocenić i wprowadzić zmiany dotyczące limitów reklamy na przykład. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w ciągu jednej godziny emisji dowolnych programów może być tylko 12 minut reklamy. Ta dyrektywa reguluje to. Gdyby tego zapisu nie było, to mielibyśmy pewnie telewizję, w której, jak w Stanach Zjednoczonych, w której reklamy byłyby przerywane niemalże w połowie danego programu. Mamy cały system ochrony różnych grup przed złym wpływem reklamy. Wpływem reklamy alkoholowej, tytoniu, wpływem reklamy szczególnie na grupy najbardziej narażone, czyli na dzieci. Cały blok jest poświęcony właśnie ochronie dzieci przed wpływem reklam, głównie dotyczących żywności, która jest niezdrowa, konsumpcji tłuszczy, ale także tego, że dzieci są najbardziej podatne właśnie na różne produkty, które później wymuszają <laughs> na swoich rodzicach kupno danych produktów. Więc te wszystkie rzeczy dotyczące ochrony są w tej dyrektywie ujęte. To jest kwestia także dotycząca przyszłości telewizji. Jak dzisiaj Państwo wiecie, często odbiornik telewizyjny ma różny sygnał satelitarny, sygnał analogowy, cyfrowy, ale także internetowy. Chcemy się zastanowić, czy szczególnie w tak zwanej telewizji hybrydowej nie powinniśmy zmienić przepisów po to, aby właśnie chronić naszych mieszkańców, obywateli, młodych ludzi przed złym wpływem reklamy, przed dużą manipulacją, która odbywa się przez media. Chcemy chronić bardzo mocno kwestie dotyczące pluralizmu mediów, kwestie dotyczące zakazu nawoływania do nienawiści. To są rzeczy bardzo ważne, które ja oceniam w tej dyrektywie i mam nadzieję, że wynik tej pracy przełoży się na każdego z nas, bo każdy z nas jest konsumentem telewizji, po to, aby telewizja była jeszcze bardziej edukacyjna, abyśmy mieli możliwość umiejętności korzystania z mediów, po to, aby telewizja nie ogłupiała, tylko była ważnym wsparciem poznawania świata, poznawania ważnych sektorów, na których nam zależy, szczególnie w kontekście młodych ludzi. Uważam, że to jest bardzo ważna rzecz, która dotyczy każdego z nas, dlatego zachęcam do śledzenia tych prac, które prowadzę. Raport będzie głosowany w przyszłym roku i zachęcam także do współpracy, do korzystania z Facebooka, maili i także komentarzy w tej sprawie. Dziękuję.